Cześć, siemka, z tej strony Kuba Jan Kuba. W dzisiejszym odcinku dowiesz się, jak zrobić fajny głośnik do telefonu bez żadnego wzmacniacza, bez żadnych układów na baterię i tak dalej. Po prostu podłączymy i będzie działało. Na początek ważną kwestią jest wybranie sobie głośnika. Tutaj mam przykładowo od małego telewizora pięciowatówkę, tutaj jeden wat z jakiegoś gramofonu. Tutaj mam takie duże bydle, to jest dwanaście watów, mam takie dwa. To, to jest z dużego telewizora. Mam tutaj dwa takie małe głośniki po dwa waty z, ze starego radia, takiego odtwarzacza C D oraz parę małych głośników. Tutaj największy z nich to jest taki, to jest jedna czwarta wata chyba, jeśli się nie mylę, a tych na tych małych już się nie pisze, nie wiem ile to jest. I teraz musimy wybrać, czy będziemy sobie robić mały głośnik do kieszeni, czy jakiś już większy. Do tych małych właśnie zazwyczaj się przydaje wzmacniacz, do tych większych już nie trzeba go. No chyba że chcemy jakieś tam nie wiadomo jakie głośności osiągać, ale ja nie potrzebuję czegoś takiego. Tak jak już wspomniałem, na wszystkich głośnikach są napisane, że na przykład to jest dwa waty, to dwanaście. No i teraz ja wybieram ten większy głośnik, także ten, te małe na razie odłożę w ogóle na bok. I mam wybór między tymi pomarańczowymi, dwuwatowymi, a między tymi dwunastu. Pewnie wasza odpowiedź by była oczywista, wybieramy te dwunasto. Jednak te, jednak warto sobie na początek samemu sprawdzić, bo mimo że to jest dwanaście, to one może i są trochę głośniejsze, ale sprawdźcie to sami na jakiejś wieży. Ja tutaj już do jednego przylutowałem kable, bo właśnie to sprawdzałem. I może was to zdziwić, ale ja wybieram te pomarańczowe. Po prostu jakość dźwięku jest zdecydowanie lepsza, dźwięk jest czystszy, ponieważ są one właśnie z odtwarzacza C D, a te są z jakiegoś tam telewizora, także w telewizorach jakość dźwięku nie, na, nie, nie zwala z nóg, także wybieram te. Kolejny krok, co będzie nam potrzebny, to oczywiście jakiś mini jack, żeby podłączyć to do naszego telefonu. Może to jest tak od jakiegoś mikrofonu, można też od starych słuchawek wymontować, po prostu obciąć kabelki. Następna ważna sprawa to obudowa dla głośnika. Ja tutaj mam takie metalowe, to jest takie C D room. I jak widzicie, mogę sobie do niego spokojnie przyczepić głośnik, podłączyć, jest na magnes i będę sobie słuchał muzyki już po prostu z, z tego głośnika przyczepianego na magnes, ale można też zastosować jakieś obudowy na przykład. Tak samo możemy robić z tymi małymi głośniczkami, też mogę tutaj przyczepić. Gorzej jest już z tymi, z tego typu, bo nie mogę na nich przyczepić, nie chcą się po prostu trzymać, nie mają tego magnesu tak jakoś widocznego i na wierzchu. Ja jednak wybiorę obudowę. Tutaj mam dla przykładu, to jest niewielkie dosyć pudełko, idealnie na te dwa głośniki. Tutaj mam nieco większe, obydwa są chyba po butach, jeśli się nie mylę. W teorii to by było na tyle, przystępujemy do pracy.
Na sam początek za pomocą cyrkla, tak mniej więcej, nie będę tutaj dotykał, żeby nie zepsuć głośnika, tak mniej więcej, może nawet trochę lepiej mniej niż więcej, odrysuję sobie, zmierzę ten promień i przerysuję go tutaj. Zawsze lepiej mniej niż więcej, bo potem można poprawić. Ja tutaj akurat użyję tych dwóch głośników, tak jak już wam pokazałem, dlatego warto, aby po prostu wyznaczyć miejsce, aby na przykład jeden nie był tutaj, a drugi nie był tutaj, tylko żeby były w jednej linii. Można także je zamontować po tej stronie. No cóż, ja już wyciąłem tutaj dziury na moje głośniki, są dwie, bo dwa głośniki chcę tutaj włożyć, te pomarańczowe oczywiście. Teraz musimy tutaj przykleić najlepiej klejem na gorąco. Tutaj mi się już rozgrzewa. A w tym czasie, gdy klej się rozgrzewa, dolutuję sobie jeszcze do tego głośnika tutaj um, dwa kabelki i za chwilę powiem wam, jak to wszystko połączyć z mini jackiem. W tej chwili głośniki musimy połączyć równolegle, to znaczy równolegle, że minus po prostu łączymy kabel minusa z minusem, a plusa z plusem. Na, jeśli się przyjrzeć, to powinniście tutaj zobaczyć takie, ja tego nie mogę zarejestrować kamerą, bo jest to zbyt małe, a może nawet to zobaczycie, jest minus i plusik, na drugim jest tak samo, łączycie minus z plusem, e, boże, minus z minusem, a plus z plusem. Ja tutaj pokazałem, dodatkowo można by sobie zastosować potencjometr, ja już to sobie daruję w celu regulacji głośności, ja już tego nie będę kombinował z tym. Ja oprócz połączeń do mini jacka wyprowadzę sobie tu jeszcze jedno połączenie do wieży, żebym mógł podłączyć moje głośniki. Moje głośniki są tu już prawie gotowe, w środku się to prezentuje tak. Tutaj mam zarobiony mini jack od jakichś tam starych słuchawek. Tutaj jest to, ta cała plątanina tych skręconych razem kabli. Teraz to wszystko pochowam do środka, zrobię dziurki i stestujemy nasz głośnik. Ja to przykładowo odpalę swój własny odcinek i zobaczymy, jak to będzie się prezentowało. Teraz musimy poczekać około dziesięć minut, aż cały lakier wyschnie. No dobra, ale oprócz tego wyprowadziłem sobie tutaj dodatkowe kable do podłączenia wieży. Tam powinniśmy uzyskać lepsze efekty. Tak się prezentuje moja wieża, jest stara, ale dobrze działa.
A tutaj, żeby wam to pokazać, ode-, odepnę tutaj teraz stąd wszystkie głośniki, żeby podłączyć tylko ten jeden i sprawdzić, co my tutaj z niego wyciągniemy. Mój głośnik jest podłączony, wszystko inne jest wypięte. Tak go po-, tutaj postawiłem sobie. Teraz włożę jakąś kasetę i zobaczymy, jak to będzie działać.
Till they snap. I scream, but no one knows. You say I'm familiar, cold to touch. And then you turn and go. Feels like heaven. Feels like heaven.
Jak widzieliście, było całkiem głośno, bardzo głośno, nawet można by to było jeszcze sporo podkręcić, ale już nie chciałem tutaj próbować, ponieważ sąsiedzi już mogą spać, dlatego stwierdziłem, że to na potrzeby filmu spokojnie powinno wystarczyć. Na telefonie uzyskaliśmy niestety trochę cichszy wynik, ale i tak spisał się na medal. Cóż, mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Jeśli tak, zostaw łapkę w górę oraz suba i zobacz inne filmy na moim kanale, na pewno Ci się spodobają. Narka!